I witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rayman trzy. Nadal jesteśmy u łowcy, czyli Razoffa. Teraz nie pisałem, i teraz tym razem nie oddaję od mikrofonu jak w poprzednim odcinku. Ta muzyczka fajna jest przy nim. O, trafił mnie. I znowu mnie w nosek kręci. Co ja mam z tym nosem? Alergia mi się dawno powinna skończyć, ja nadal kicham, prycham. Wow. To ja cztery bomby wyrzucę, tego nigdy nie widziałam. Co to było? <laughs> Ale go przechytrzyłam! Dobra, zwiał. Zielon ma życie, to jest żenujące. A i teraz kilka na że przysuję go, że ktoś ma niby rózkę,
Ujarzmiałem już gorsze bestie od ciebie.
albo laskę, albo nie wiem co. Dziękuję za otwarcie mi drzwi. Otwarte czy otworzenie? Chyba otwarte. Otworzenie. Nie, nie wiem. Tędy. A to będzie twój koniec, Razoff. Pierwszej części walki. I do, i do widzenia.
<laughs> Nikt mnie nie powstrzyma.
Słyszałeś się walnąć.
Jehu! Brawo ja!
A ty znowu swoje. Te brawo ja dostanę, mówisz. Zamiast do gracza, którym steruję. Eee, dziewięćdziesiąt pięć. Ale ja okropnie mam mało tego życia. Boże, a to już nie ma żadnych punktów.
Uuu, Rayman!
O, mam uśmiechniętą, hurra, mam uśmiechniętą. To nie będę musiała pytać tego levelu.
To ja, Globox! Tu jestem!
A przynajmniej się dowiedzieliśmy, że gl- Razo złapał Globoxa.
Daleko nie uciekniesz.
Chyba w tym dole.
Leci, trzeba wyprać kota.
<laughs> Też dobry tekst. Leć, chcę wybrać kota. I po owiewać lumy i takie łapki, które to po niebie przed, begonia, przed walką z begoniakiem to tak pustki czerwone podawały. Zrobię go. Powiedz zwykłą pięścią. To było głupie. Jak, jak masz też podnoszą. Chodź tutaj. No jak ty mogłeś go nie trafić? Tak chodzę w kółko, może jakąś puszkę mi dadzą pod nogi.
Wrócił Rayman! Ej, co jest? Z łapami to pod kościół!
<laughs> To jest dobry tekst Globoxa, wiem ten tekst tutaj. E, z łapami to pod kościół! <laughs>
O, to ci szkoda!
Tutaj powinien powiedzieć, jak się nazywa. To... Jeszcze gram to bardzo długo nie mówił, jak się nazywa. Dziękuję, że spadłeś.
To nie jest, ja się na tym nie znam. Czemu ty do mnie, ty się do mnie awanturujesz o to, jak ja nie wiem, o co tu chodzi?
Ale czemu do mnie mówisz?
Dlaczego to...
No bo mi powiedział, że mam za mało miejsca na dysku. I przepraszam za to przejście, bo za to do odcinków nagrałem i zapomniałam je skleić.
I zapomniała się przełożyć też do YouTube'a albo do...
YouTube'a. Ale jeśli mi się ten, te filmiki z I P nie usunęły i dlatego zajmuję się Z D zajęły. I witam po i witam po przejściu, przepraszam za to przejście, ponieważ Fraps mi powiedział, że mam za mało miejsca na dysku i musiałam usunąć sam po sebak na roku, po, po, to aby nagrać tą drugą walkę z, walkę z Razoffem.
Coś ja na siebie założę. A ty nie musisz po raz kolejny tego na- zaczynać? Gadasz jak ja ze mną jesteś, ze mną gadasz, do tego gadasz.
Ale ciebie nie będzie słychać.
Nie będzie słychać, no dobrze.
No nie. I ominął was dużo śmiesznych tekstów, ale myślę, że się znowu pojawiam i jeszcze raz przepraszam za usterki. Ała! Musimy go nawalać. I żeby tego, nam dali czerwoną pięść.
Lecę, trzeba wyprać kota!
<laughs> Dobry tekst. A najlepszy tekst jest świata z Roklumów. Potem wam powiem jaki. A.
O, to ci szkoda!
Spadaj. No wyłówce mnie stąd! No.
Hurra! Wrócił Rayman! Ej, co jest? Z łapami to pod kościół!
<laughs> To jest dobry tekst Globoxa. O nie, oni zapominam puszkę. Dlatego możemy zrzucić perfidnie. <laughs> Bo jak on rzuci to puszkę, to zniszczy też tą platformę, więc trochę kiepsko z nami. A, nie spadaj, spadaj, nie spadaj. Aj!
O, zrobiłeś sobie krzywdę?
Mówiłam. Nie. No, ale teraz ty mi zrobiłeś krzywdę.
Aż mi trafiła ta jego kula. I mogę mieć trochę troszeczkę mniej punktów, ale to jest moja wina. No ja go nawet nie trafiłam. Skłamstwo w państwie normalnie. A! Spadłam jeszcze.
Od Raymana!
A, bo ja D zamiast C naciskam.
Poznaj moją flintę. Buffalo Bill może mi buty czyścić.
No skoro tak mówisz, to puści szukam. No, co za matą? Jestem ciekaw, czego nie mają wielkie nosy. Czekaj, on nie może stać na tych przy brzegach. No. Hmm. O, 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 moja puszka, moja puszka. Spadaj. Au, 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 au. No,
Zawsze marzyłem, żeby mieć przy kominku skórę z Raymana.
no co ty, Razoff, naprawdę?
Nie wyciągaj go z walki. Facet jest mordercą. Zabił setki mroklumów.
Ale co to teraz, jeśli my zabijemy Mroklumy i on zabiera Mroklumy, teraz bardziej z nami, to on jest...
Poznaj moją flintę. Buffalo Bill może mi buty czyścić.
To nie działa w interesie obydwu. Ludzie ma życia, to jest żenujące. Będź. Nie będź dla mnie, tylko będź dla niego. Kurde. Nie spadaj! Uff. Dziękuję. To się nie puści, bo ona nie jest potrzebna. O ty świnio, uciekłeś. No, nie spadaj, Rayman. A masz. Nareszcie. Przepraszam, przepraszam to, że mi Frapsen uciął, ale naprawdę nie miałam... Naprawdę mi Fraps dopiero zobaczył, jak chciałam zapisać ten filmik. I ten filmik jest po angielsku, więc tutaj angielskie dialogi. O. Tak, żeby długo tłumaczyć. Tutaj jesteś. Przygotuj się na to. I teraz będzie coś znajomego słychać. Poznajecie te dźwięki?
Oh, my stallion! Finally, I can hold you in my arms. Stay away. Oh, oh, gimme, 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 gimme. Oh, yes, I can. Girl, punish me. I I need to be grounded. Throw me in your cell and chain me to the bars.
O, te dźwięki było świetnie słychać. Tak to dało takie dźwięki. Taki Globoxa w dwójce, bo takie słodkie.
I think I have an idea.
No, powiedział, że nie ma pomysłu. Jak gdzie to było na powtórz poziom. No i nie tu. I teraz i kontynuujemy żywie żywych, ziemię żywych trupów, a nie umarlaków. Tak.
Ha! Kraina żwawych trupów! Nareszcie! Przynajmniej jest cisza i spokój. A ja myślałem, że tu się będzie roić o jakichś przerażających, gnijących trupożerców. Aha, głuptas ze mnie! Głuptas ze mnie! Głuptas ze mnie! Co to za gamon?
<laughs> Dobra, i, do, i to było na tyle w tym odcinku. Jeszcze przepraszam za te usterki z frapsem i do zobaczenia następnym. Pa, pa.